Moi drodzy, początek dnia nie może obyć się bez pysznego, pożywnego śniadanka. Mniam, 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 proszę bardzo. Patrzcie. Co prawda te kolory są oczywiście podkręcone. Nie, nieprawda, nie są. Mamy lato, wiosnę, nie wiem właściwie co mamy, ale warzywa są pachnące, świeże, kolorowe i zdrowe. Dzisiaj na placu budowy scenografii za mną. Trochę już zziajany, ale trzeba iść dalej, za chwileczkę boks. No właśnie, bo zacząłem trenować boks. Boks mi się spodobał. W sumie jakoś nigdy mnie nie ciągnęło do sztuk walki. Kiedyś jak byłem mały, trenowałem trochę karate, potem capoeira, ale to bardziej takie towarzyskie spotkania były ta capoeira i trochę powiedzmy ruchowych ćwiczeń. Natomiast boks mnie naprawdę wkręcił. No i szczerze mówiąc, gdyby nie ten projekt cały, gdyby nie to, że 25 kilo poszło precz, to mógłbym pomarzyć tylko o tym, żeby wytrzymać półtorej godziny czy 2 godziny takiego intensywnego treningu, a będą jeszcze bardziej intensywne, jak tutaj nam trener Michał zapowiedział. No i powiem wam tak, kiedyś jeszcze jakbym usłyszał, że mają być bardziej intensywne, to pewnie bym sobie już myślał, jak się wykręcić, a teraz się zastanawiam, czy faktycznie mocno odczuję. No i teraz tak powiedziałem, jak to zobaczy, to da mi w kość. Ale naprawdę podoba mi się i czuję, że to jeszcze będzie takie dopompowanie tego wszystkiego, dokręcenie, dośrubowanie, także dokończymy sobie te wszystkie założenia właśnie dzięki tym treningom. No cóż, trzeba się ogarnąć. I tyle. Raz, dwa, trzy, cztery. Bez stresu. O, widzisz, ręka przeleciała. Moi drodzy, powiem wam, że naprawdę to się tak wydaje, że mamy XXI wiek, technologia, te sprawy i tak dalej, że można już w sumie siedzieć tylko przed tym komputerem, ale szczerze wam powiem, że jeśli w ogóle się żadnej aktywności fizycznej nie uprawia, no to niestety nic z tego nie będzie. Nie ma siły kompletnie na nic. A tak to i werwa jest, żeby coś porobić ciekawego. I co ciekawsze, głowa czystsza, jeżeli się nie ćwiczy niczego. Znaczy ćwiczy, tutaj nie mówię oczywiście o jakimś tam zinstytucjonalizowanym ćwiczeniu czegoś, czyli gdzieś tam w jakimś klubie czy coś, ale nawet po prostu, nie wiem, na rower wyjść, pobiegać, pochodzić, poruszać się, to głowa nie pracuje. Nie ma opcji, że będą pomysły, nie ma opcji, że będzie się coś działo w tej głowie sensownego. No po prostu w zdrowym ciele zdrowy duch. To się powiedzenie nie wzięło znikąd i taka jest dokładnie prawda. Ja widzę, że jak siedzę długo, to mój poziom, że tak powiem, kreatywności, jeżeli chodzi o astrofazę czy o jakiekolwiek inne projekty, po prostu nurkuje. To jest takie coś, że poćwiczę, poćwiczę, mam te zrywy, super jest i potem jest takie plateau, wiecie, bo to sobie rośnie, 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 potem jest takie plateau, taki płaskowyż właśnie na tym wykresie, a potem zaczyna to nurkować i coraz szybciej, coraz bardziej stromo nurkuje. <laughs> No i z tym trzeba walczyć. Na początku się nie chce, wiadomo. Ja pamiętam pierwszy ten trening boksu. To faktycznie byłem tak zmęczony, że nic mi się nie chciało. Zresztą z jednej strony miałem taki miks właśnie i ambiwalentne odczucia, bo z jednej strony chciałem, żeby już się skończyła ta mordęga dla ciała, a z drugiej strony tak mi się spodobał ten sport, że chciałem, żeby trening trwał jeszcze dłużej, więc no cóż, dziwne takie właśnie taki dualizm w głowie się zrobił. No, ale warto ćwiczyć. To chciałem wam powiedzieć, że warto ćwiczyć. Trzeba po prostu sobie czasami dać w kość. I jak się człowiek zmęczy, to potem i pomysły są, i realizacja tych pomysłów jest zupełnie inna. I tu jest jeszcze taka ciekawostka, bo zastanawiałem się, na ile jakby starczy tych zasobów kreatywności. Na ile można sobie, wiecie, wykorzystywać to, wykorzystywać to, a potem nagle zaczyna brakować tego i już mózg nie jest w stanie wykrzesać z siebie nic więcej. I prawda jest taka, że to chyba nie jest ograniczony zasób, ale jest odnawialny zasób, tylko że właśnie, co ciekawe, odnawia się go nie poprzez jeszcze większe pracowanie głową, jeszcze więcej czasu poświęconego na to, tylko właśnie przetyraniem się fizycznym. To jest taki reset. A może tylko ja tak mam? No nie wiem, to są właściwie takie, wiecie, dane z Instytutu Danych z Dupy, <laughs> bo mówię to oczywiście na podstawie swoich odczuć, ale mam wrażenie, że tak właśnie jest, no bo takie same dane z tegoż instytutu zazwyczaj inni też podają, którzy właśnie muszą się kreatywnie realizować. No i kiedy te zasoby się kończą, to biorą się po prostu za tyrkę taką fizyczną, a wtedy sensowniej to im idzie. I jestem w lesie.
Ale przyjemnie jest. Z Jagerem na spacerze. Jager! Jager! Taka ciekawa obserwacja. Pamiętam taki komentarz był jeden, jojo go zabije. I no wtedy trochę się tak zdenerwowałem, mówię, kurde, raz, że taki niewdzięczny komentarz, niewdzięczny komentarz, po prostu zły komentarz, taki nieludzki trochę, a dwa, że zaraz założenie, że na pewno się nie uda, że nie wiem, te zalecenia są jakieś po prostu bezsensowne i jojo go zabije. Jojo mnie nie zabiło, nie utyłem. Od jakiegoś czasu nie stosuję się jakby do tych zaleceń tak jakby świadomie, wiecie, że je wypełniam i tak dalej, tylko część tych rzeczy uregulowała mi się automatycznie w organizmie. To znaczy nie mam czegoś takiego, że w nocy mam napady głodu, idę plądrować lodówkę swoją, sąsiada, jeśli moja jest pusta. No nie dzieją się takie rzeczy, więc to jest jedna z tych takich właśnie nowości, ale też już właściwie regularności, a nie nowości. Sen, tu też nie mam czegoś takiego, że chce mi się siedzieć do 3 nad ranem, tak jak kiedyś. To wszystko się gdzieś uregulowało i naturalnie wdrukowało w mój plan postępowania codziennego. Więc dzięki temu nie tyję. Moja masa ciała utrzymuje się mniej więcej na poziomie 95-6 kg cały czas. I tak to wygląda. No i oczywiście teraz jak jest lato, no to można sobie zjeść loda, grilla, arbuza, owoce są jakieś takie świeże i tak dalej, więc to też jest bardzo fajne i też no, kuszące, jakby nie patrzeć, ale też nie mam czegoś takiego, że się na to rzucam i muszę, nie wiem, teraz grill, piwsko, to, tamto, no też się to nie dzieje i to mi się bardzo podoba. No więc tak to właśnie wygląda. Nie chcę się jakoś tam mocno forsować z tym wszystkim. Fajnie, że to jest po prostu jakimś takim nawykiem już ustabilizowanym i po prostu według tego postępuję. No i co z masą? Chcieliśmy zejść do tych 90 kg, no ale teraz jest boks ćwiczenia, więc bardziej będziemy te obwody mierzyć, bo na przykład po ciuchach widzę, że one spadają, znaczy są po prostu coraz luźniejsze, a masa aż tak gwałtownie nie spada, więc tutaj trzeba będzie ostrożnie z masą, bo nie zawsze masa jest wyznacznikiem tego, czy się do punktu docelowego doszło, czy też nie.